Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Ja tutaj dzisiaj przychodzę do Was z siatami. To są moje, można powiedzieć, zakupy, prezenty, gadżety z Polski. E, ja już tutaj jestem chwilę. Dlaczego tutaj to właśnie to czekało w tych torbach, abym to rozpakowała. Jak wiecie, mój urlop już się skończył, albo nie wiecie, kto mnie obserwuje na Instagramie, to wszystko wie. E, no, a tutaj właśnie chcę już tutaj to wszystko pochować do szaf, więc dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem. E, ja skończyłam urlop w połowie sierpnia. Ten film się pojawi znacznie dłużej, gdyż te właśnie zdrapkowe odcinki, które w... nagrałam przed wyjazdem, nie udało mi się uda- dodać przed wyjazdem, bo mój internet coś ostatnio szwankuje i był tylko jeden, a chyba nagrałam ich pięć, więc one się tutaj pojawią w pierwszej kolejności, a dopiero później te filmy na bieżąco, ale to oczywiście będę Was o wszystkim informować. No i tutaj w Hebe założyłam sobie kartę, też dostałam dziesięć złotych rabatu, więc dwa razy robiłam zakupy i udało mi się kupić maskę do włosów, taką trójeczkę z Prosalonu, więc to taka bardziej e, fryzjerska maska. E, chyba była akurat na nią promocja i kosztowała trzydzieści czy czterdzieści złotych, chyba trzydzieści z tego co mi się kojarzy. Tutaj byłam też z siostrami na rynku, tym takim, wiecie, pewnie w każdym mieście jest taki bazarek, gdzie jest dużo tych takich pań ciemnej karnacji krzyczących nowi modeli czy coś w tym stylu, ale to akurat u Polaków kupiłam dwie, dwie, dwa komplety e, polskiej pościeli i one są właśnie na dwie poduszki, na, na czym najbardziej mi e, zależało, i też w komplecie mają prześcieradło i za dwie zapłaciłam chyba siedemdziesiąt złotych e, trzy D. No i jedna jest taka, a druga taka pościel. Kolejne urządzenie zamówiłam sobie na Allegro. O, to jest taki właśnie masażer do ciała. On ma kilka końcówek, moje dwie siostry go mają, bardzo polecają, więc ja również sobie zakupiłam. I tutaj mamy z taką właśnie fajną końcóweczką, której najczęściej używam, bo już je stosowałam. Tutaj jest jeszcze jedna taka nakładka. Eee, coś takiego. I gdzieś tutaj jeszcze miałam nakładkę taką do pięt, ale nie wiem, gdzie ją mam, chyba gdzieś właśnie w reklamówce, więc e, tak, chyba dziewięćdziesiąt złotych z dostawą na Allegro ten masażer. Bardzo fajny. Po pracy na zmęczone nogi idealny. Dalej, co my tutaj mamy? O, kolejne urządzenie. To akurat udało mi się kupić w Biedronce w przecenie za dziewięćdziesiąt złotych. Jest to maszyna do peelingu kawitacyjnego z tej tutaj firmy Hoffen. I powiem Wam, że też już dwa razy ją stosowałam, raz w tygodniu to używam i naprawdę widać różnicę. Kiedyś byłam na takim zabiegu w Polsce, chyba dziewięćdziesiąt złotych on kosztował, a tutaj widzicie za tą samą cenę mam takie urządzenie na wyłączność i mogę sobie robić kiedy tylko mam ochotę. Tutaj jeszcze jakaś herbatka na zimno z Biedronki, mango.
W Polsce też akurat trafiłam na falę upałów, więc musiałam kupić balsam po opalaniu, bo powiem Wam, że ze dwie albo trzy noce to uhuhu, było ciężko e, spać. Ramiona mi się zjarały, dlatego tym się właśnie też ratowałam. Kolastyną też chyba z Biedronki. No i też właśnie miałam jedną taką przypadłość, że chyba za szybko wskoczyłam do morza i nie mogłam przez dwa czy trzy dni ruszać szyją, dlatego też kupiłam sobie tą dikloziaję z Ziai. Tutaj jeszcze są zakupy z Sinsaya, no i oczywiście jak zwykle nie mogłoby zabraknąć e, gaci. Ja mam tutaj eskę, zadyszkę. Kolejna rzecz z Sinsaya to jest nowy case na telefon. Mój już niezbyt ładnie wygląda, więc e, nowy się przyda. I tutaj jeszcze taka bransoletka, nie wiem czy wy to zobaczycie, bo to są bardzo małe tutaj e, elementy. I to jest taki trzy łańcuszki, i to są takie trzy łańcuszki z serduszkami. Moim siostrom się bardzo podobało, podobały, więc e, tak. Tutaj mam też dwie czekolady, które dostałam od mojej siostry. Jej mąż pracuje w Szwecji, tak, w Szwecji i to są właśnie stamtąd. I tutaj mam jakąś, to są właśnie te takie, wiecie, chyba gorzkie i ta jest miętowa, a ta jest y, pomarańczowa. Szwedzkie dwie czekolady. Tutaj kolejna maska do włosów. Z tego co widziałam, chyba w Hebe kosztuje dwadzieścia sześć złotych, a w Biedronce udało mi się ją dostać za trzynaście. Ja już Wam kiedyś ją pokazywałam, tą taką bananową, sławną na Instagramie, a tym razem mam z tymi jagodami. Nie wiem, jak to się czyta, czy goji, czy goi, różnie każdy to wymawia. I to jest właśnie taka z dziewięćdziesięcioma ośmioma procentami naturalnych składników. Drugie moje opakowanie, tak jak wspominałam. Tutaj właśnie z tego rynku mam też jeszcze dwie sukienki. To są eski, ale nie wiem, to chyba na wyższą osobę, bo mi się wydaje, że one będą na mnie za duże. Pro-, znaczy przymierzałam na ubrania i wydawało mi się za duże, więc bez ubrań na pewno, e, też będą. Jedna taka i tą właśnie chyba przymierzałam całkiem podobno, znaczy ten sam mm, fason, tylko, e, inny po prostu materiał. Znaczy nie materiał, tylko wiecie, wzorek. Tutaj też na tym rynku kupiłam sobie trzy pary, nie wiem gdzie jest trzecia, e, tych takich skarpetek z Tommy Hilfigera. No i co? A, tu od mojej siostry dostałam rękawice do kuchni, fajna babeczka. Tutaj mam pastę do zębów, e, właśnie z Biedronki, wybielającą Super White. Ale tutaj Wam za wiele o tej paście nie powiem, bo jeszcze nigdy jej nie stosowałam. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach naturalne składniki. O, zobaczcie sami, Biomed. Ok. O, tutaj chyba na Helu Moja pamiątka i tutaj najlepsza kucharka na świecie, Dorota. Gdzieś też mam magnesy na lodówkę, o właśnie są tutaj, więc też Wam je pokażę. I co to jest? Nie, to jest... Aha, to był bilet do takiego na właśnie na Helu bunkra. To do wrzucenia. Tutaj mam ze mm, Stilo magnes latarni morskiej. Tutaj ten kupiłam sobie u mnie w mieście, taki właśnie Polska. Dajcie znać, w których rejonach jesteście, z jakiego miasta. Może następnym razem odwiedzę. No i tutaj właśnie z Półwyspu Helskiego magnes. I tutaj macie wszystkie te, praktycznie przejeżdżałam przez jastarnie i chałupy, więc można powiedzieć, że odwiedziłam te miejsca. I tutaj jeszcze jeden z Helu z muszelką, bardzo mi się podobał, więc też go wzięłam. I tutaj to chyba na tyle. A tutaj mam jakieś winko, dostałam pewnie od którejś siostry. No i pierwsza torba za nami, tutaj jeszcze jest druga. Co to jest ten? A to nie, to, to, jest, to tutaj sobie kupiłam. Eee, dwie pary skarpetek złuszczających, nie wiem gdzie są drugie. Jedna już na pewno zużyłam, ale właśnie nie wiem z której e, firmy, bo kupiłam trzy pary i wiecie, po lecie, gdy stopy naprawdę są suche, bo wiadomo się chodzi w, lacz, w laczkach, sandałach czy tam czymkolwiek, e, no to takie skarpetki się przydadzą. Tutaj w Biedrze jeszcze sobie wzięłam naturalny peeling kawowy. Też nie testowałam, więc za wiele Wam nie powiem. Tutaj taka bardzo ładna mgiełka z Bee Beauty Silver Secret. No zobaczymy, rozświetlająca do ciała. Myślę, że będzie fajna. Mam nadzieję, że jeszcze będą upały i zdążę sobie ją e, przetestować. Tutaj lakier do paznokci też był w promocji w Biedronce, ten taki, wiecie, kocie oko. I był tylko fiolet i chyba brąz, więc ja wzięłam fiolet na spróbowanie. Dajcie znać, czy ktoś korzystał. Ja jeszcze nie. Wiem też, widziałam na różnych grupach, że niektórym ten magnes nie działa. Nie wiem, dajcie znać, jak mieliście, czy u Was jest wszystko ok z tym. No i tutaj mam też pomarańczowy peeling do ciała, również z Biedry. I ostatnie tutaj rzeczy z Biedronki to są lakiery hybrydowe, neonowy, to jakiś zielony. Tutaj mam em, biały, właśnie do różnych wzorków, coś tam będę kombinować. I dwa ostatnie, to jest ta baza kauczukowa. Właśnie dajcie znać, czy stosowaliście te właśnie produkty biedronkowe. A ten robiłam sobie już na stopach i powiem Wam, że całkiem spoko. Taki też, tutaj na tym nie widać, ale to też jest taki neon pomarańczowy, coś w stylu tego mojego paznokcia. Więc lakiery hybrydowe są, dużo kosmetyków.
Tutaj mam dwa opakowania tych tabletek dla kota, znaczy nie tabletek, tylko to jest taki płyn, e, wiecie, na robaki dla kota, bo moim kotom dać tabletkę na robaka to jest istne szaleństwo. Tyle co się namęczyłam, a i tak wypluwają, więc e, tym razem postawiłam na taki płyn, który się daje na sierść, więc kto ma kotki, to warto spróbować. One są znacznie droższe, bo sześćdziesiąt pięć złotych, e, to znaczy się tutaj są dwie sztuki za sześćdziesiąt pięć, a jedna trzydzieści dwa pięćdziesiąt e, niż tabletka, ale dużo łatwiejsze w aplikacji. Gdzieś też wzięłam szampon dla kota, ale nie wiem, czy, czy już go gdzieś nie wyciągnęłam. Tutaj mam dwa produkty z Kerastase. One są jeszcze zapakowane, bo zamawiałam je na Allegro. Chyba sto osiemdziesiąt złotych kosztowały. I tutaj mam szampon i odżywka, bardzo właśnie polecane przez specjalistów do włosów. O, i tutaj mam właśnie te dwie paczki jeszcze. A to znaczy się, że miałam cztery paczki skarpet złuszczających, bo jedne zrobiłam i tutaj jeszcze dwie z liren mi zostały. Zapas na cały rok będzie. Tutaj ich dostać jakoś ciężko, znaczy w zasadzie nie widziałam w ogóle, więc dlatego zrobiłam od razu zapas. No i tutaj do wybielania zębów biała perła. Kiedyś ją kupowałam w aptece, teraz się pytałam, to mówili, że dawno już nie mieli tego systemu, ale udało właśnie mi się w Hebe trafić, około chyba pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych to opakowanie. No to co dalej? O, tutaj też kupiłam w Hebe taki żel pod prysznic. Nie wiem, pewnie nic specjalnego, ale najbardziej mi chodziło, żeby ten żel miał pompkę. Tutaj nigdzie nie mogę znaleźć z pompką, a właśnie na takim mi zależało z tego względu, że wiecie, jak biorę prysznic, to jedną ręką trzymam słuchawkę, no i potem zawsze jakoś dziwne takie musiałam robić tę, tą słuchawkę trzymać między nogami, żeby właśnie zwykły żel odkręcić i nalać sobie na drugą rękę. Dlatego zależało mi właśnie na tej pompce. Ok, czy ja tu coś jeszcze mam? Tak, taki olejek do ciała z Tutti Frutti, również z Hebe. Mm, truskawka i pomarańcza. O, miniaturka. Tutaj, aha, do tej białej perły jeszcze wzięłam pastę wybielającą, również z tej samej firmy, firmy, firmy Bambus Carbon i Aloes. I tutaj jeszcze z Tutti Frutti jeden produkt, a tym razem jest to peeling. No i to by było na tyle. Tutaj jeszcze jest jedna taka bardzo długa, aż do samej ziemi suknia, którą też sobie kupiłam na tym właśnie rynku, bo właśnie zależało mi na czymś takim bardzo, bardzo długim. No i tutaj jeszcze mam prezent, który dostałam od mojej rodziny na moje urodziny trzydziestek, które, które jak wiecie obchodziłam w czerwcu, ale już do tej paczki dołożyłam też inne rzeczy, więc już nie wiem co było, gdzie, od kogo. To Fifi, tutaj Carlo Rossi Peach, Co ja tam jeszcze mam? A, kolejna rzecz z Hebe, również z Tutti Frutti, peeling do ciała pomarańczowy, ale tym razem większe opakowanie. Zaś zapas na cały rok. O, od siostry kawa Jakob, nie Jacobs, tylko M K Cafe. Wiem, że to jest jej ulubiona. Tutaj kolejne jakieś winko Bella Preska, truskawkowe. Eee, kolejna kawa. Kolejne tofifi. I co ja tutaj jeszcze mam? O, kubek. Branie zaczyna się po trzydziestce. Gdzieś muszę sobie go ładnie ustawić. No i czy ja tu coś jeszcze mam? A, taką karteczkę dostałam. I tutaj cała moja rodzinka się podpisała. Eee, o, i tutaj jeszcze od nich dostałam trzydzieści zdrapek za złotówkę, więc spodziewajcie... No, przejechało. Więc spodziewajcie się niebawem nowego odcinku. I tutaj jeszcze te moje ulubione, moje siostry wiedziały, że one mi się bardzo podobają. Te szklanki z podwójnym dnem. Mam dwie i teraz będę miała kolejne dwie. Więc tak, niedługo jesień, herbatki pójdą w ruch, więc będzie w czym robić. No, no i to by było na tyle, ale tutaj jeszcze mam milion zdrapek. Więc tak, niektórzy są tylko z tego względu na moim kanale, więc będzie co oglądać. I tutaj też mam zdrapki i magnes od Tobiasza, bo robiliśmy sobie wymianę zdrapkową. Ja mu wysyłałam niemieckie, on mi wysłał, wysłał polskie chyba za dziewięćdziesiąt albo za sto złotych i też magnes z jego właśnie rejonu. No i dobra, to by było chyba na tyle. Nie wiem, jeszcze na pewno coś było, ale już dawno to rozpakowane, bo ja już tutaj tydzień jestem. Tak samo właśnie Wam wspominałam ten szampon dla kota i takie inne rzeczy, jakieś ubrania, to dawno już jest w praniu, więc troszeczkę więcej było tych rzeczy, no ale tyle udało mi się przetrzymać. Więc dobra, ja się zabieram za rozpakowanie, dajcie, znaczy za popakowanie tego gdzieś w szafy, dajcie znać, czy jest ktoś też z Was, kto mieszka za granicą i co kupujecie w Polsce, jeśli, jeśli jedziecie, albo jak jesteście z Polski, a wyjeżdżacie w inne kraje, to co sobie stamtąd przywozicie. A ja tymczasem się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!